Z komentarzem, tylko w działaniu.
Otwieram obrady 19. sesji Rady Gminy Konopiska. Bardzo serdecznie witam pana wójta Jerzego Żurka, panią wicewójt Iwonę Lisek, panią skarbnik Jadwigę Janik, panią sekretarz Barbarę Ankowską-Lis, kierowników wydziałów oraz witam wszystkich radnych. Przepraszam, proszę państwa, za opóźnienie od rozpoczęcia sesji, ale mieliśmy kłopoty techniczne niezależne od nas, także sesję rozpoczynamy z 35-minutowym opóźnieniem. Proszę Państwa, stwierdzam, że w sesji uczestniczy 14 radnych, co stanowi kworum, przy którym Rada może podejmować decyzje i sesja jest prawomocna. Proszę Państwa, dostaliśmy porządek obrad. Ja Państwu teraz odczytam ten porządek obrad. Pierwsze. Otwarcie sesji i stwierdzenie jej prawomocności. Punkt drugi. Ustalenie porządku obrad. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu z 18. sesji Rady Gminy. Punkt czwarty. Sprawozdanie wójta gminy z działalności między sesjami. Punkt piąty. Podjęcie uchwały w sprawie oceny zasobów pomocy społecznej gminy Konopiska. Punkt szósty. Podjęcie uchwały w sprawie wyboru metody ustalania opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenie stawki opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Punkt siódmy. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Konopiska na lata 2020-2030. Punkt ósmy. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Konopiska na rok 2020. Punkt dziewiąty. Podjęcie uchwały w sprawie wyznaczenia aglomeracji Konopiska. Punkt dziesiąty. Podjęcie uchwały w sprawie rozstrzygnięcia rozpatrzenia petycji w przedmiocie zmiany prawa miejscowego w celu utworzenia bezpłatnego miejsca parkingowego. Punkt 11. Sprawy różne i zapytanie. Punkt 12. Zakończenie obrad. Proszę Państwa, w międzyczasie tutaj wpłynęło do Rady Gminy na wniosek pana wójta o rozszerzenie porządku obrad o następujące punkty. I teraz tak, wpłynęło punkt, to jest tak, w sprawie zmiany uchwały numer 291 łamane przez 11 roku 2017 Rady Gminy z dnia 14 listopada 2017 roku w sprawie opłaty prolongacyjnej. Jest to związane z uchwałą, którą przyjęliśmy na poprzedniej sesji.
Momencik.
Czy Państwo radni są za tym, aby wprowadzić ten punkt pod obrady? Proszę o głosowanie. Kto jest za? Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw?
Pani sekretarz ma.
Momencik.
To ja.
Jakaś znowu kłopoty techniczne.
Jest normalnie wszystko, ale...
Mogę prosić tutaj Konrada? Brak dostępu do internetu. Chwileczkę prosimy poczekać. Stwierdzam, że za uchwałą głosowało... Kończymy to głosowanie. Za uchwałą głosowało 13 radnych. 13 radnych za. Dziękuję. Wpłynął również drugi wniosek o rozszerzenie porządku obrad. To jest w sprawie pomocy finansowej dla powiatu częstochowskiego na współfinansowanie zadania pod nazwą Opracowanie dokumentacji technicznej na przebudowę drogi powiatowej numer 105 1/S na odcinku Kopalnia Aleksandria, ulica Szkolna i ulica Brzozowa. Jest związane to z planem przez budowy chodnika. Czy Państwo radni są za przyjęciem tego punktu pod obrady sesji? Bardzo proszę o podniesienie ręki i przyciśnięcie przycisku.
Jeszcze muszę głosowanie zrobić.
Jeszcze momencik.
Proszę o głosowanie. Kto jest za?
Ja jeszcze robię.
Stwierdzam, że 13 radnych głosowało za. Stwierdzam, że wprowadzono punkt pod obrady.
Czemu przewodniczący nie głosuje?
Bo
To jak się przewodniczący przygotował do sesji?
przechodzimy teraz do czytania porządku obrad.
To jak? To przewodniczący jest, czy go nie ma w końcu? No bo
5 minut przerwy.
prowadzi sesję.